Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister wspomniała, że trudno tam było uzyskać w tym 2011 przy konkluzji węgierskiej większości, a czy pani minister mogłaby mi przypomnieć, które kraje nie podpisały tej zmienionej konkluzji, tylko chciały wprowadzenia jednolitej stawki w całej Unii, bo zdaje się, że mija się pani z prawdą, pani minister. I drugie pytanie dotyczy kontekstu artykułu 312 ust. 4 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Z tego artykułu jasno wynika, że należy porównywać ostatni rok, a nie całą perspektywę. I mogłaby pani mi tak na szybko bardzo podać te bardzo proste wyliczenia trzech liczb. Gdyby Polska <clears throat> w tej chwili nie podpisała, znaczy nie Polska, tylko Parlament Europejski nie przyjął traktatu, to czy jest prawdą, że Polska by otrzymała rocznie 900 milionów więcej na politykę rolną, czy też nie? Jeżeli pani wyliczenia są inne, to proszę je podać.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze pan senator Chróścikowski.
Dziękuję, pani marszałek. Pani minister, pani mówi, że dostarczy nam dokumenty, ale może jednak pani minister ma dzisiaj jakąś wiedzę konkretną, żeby nam przedłożyć bliżej, bo cały czas dyskutujemy o tym, że rządowi w zasadzie w tych pracach nie udało się według naszej opinii zrealizować to przedsięwzięcie, o którym wnioskowaliśmy w naszej uchwale Senatu, jak i Sejmu, bo nie ma tego wyrównania, nie ma konkurencyjności. Ale jakie kwoty, przynajmniej pani powinna nam to powiedzieć, żebyśmy mieli jasno, jakie kwoty zostały zapisane w tych dokumentach? Ja już nie mówię o szczegółach, ale przynajmniej podać te kwoty konkretne, jakie zostały przypisane w tych negocjacjach. Jedni mówią, że 21, inni mówią, że 20, że 15, inni mówią, że konkretnie ile zostało wynegocjowanych, a ile było w negocjacjach założone, a ile Komisja Europejska nam proponowała. Bo ja znam, że wyższe kwoty Komisja Europejska proponowała, niż żeście wynegocjowali, więc pytanie, jak to faktycznie wygląda.
Dziękuję bardzo. Proszę, pani minister.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Wysoka Izbo. No ja, że tak powiem, rozumiem, że państwo senatorowie oczekują, że ja mam tu w pamięci te kwoty. Zaraz wrócę do tego ostatniego pytania, które zadał pan senator Chróścikowski. Ale kwoty i rozwiązania no, historyczne sprzed kilku lat. Ja niestety po prostu nie pamiętam tych kwot i w związku z tym jedyne, tak powiem, odpowiedzialne podejście, jakie tu chcę zaproponować, jest takie, że my zawrzemy te kwoty w materiale, który państwo otrzymają. Natomiast jeśli chodzi o kwestię tego, jakie są wyniki negocjacji, to ja tu przytoczę, bo się posługuję tym dokumentem przekazanym przez pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw koordynacji udziału premiera w spotkaniach Rady Europejskiej. To jest notatka na temat wyników lutowej Rady Europejskiej, która mówi, i tu jeszcze raz przytoczę tę kwotę, że Polska otrzyma 6% funduszu na wspólną politykę rolną. Środki na wspólną politykę rolną dla Polski wzrosną z 26,9 do 28,5 miliarda euro, czyli o prawie 6%. Wzrost o 1,6 miliarda euro. Także to, co zostało wynegocjowane na szczycie, jeśli chodzi o wspólną politykę rolną, to jest 28,5 miliarda euro. Natomiast rzeczywiście, tak jak pan senator mówi, propozycja Komisji Europejskiej przewidywała wyższą alokację dla Polski. W trakcie negocjacji w związku z ogólnym obcięciem budżetu Unii Europejskiej w stosunku do propozycji Komisji Europejskiej następowały cięcia w składnikach tego budżetu. I wszyscy, prawda, pamiętamy, jak wyglądała sytuacja. Płatnicy netto żądali obcięcia budżetu w stosunku do propozycji Komisji Europejskiej. I takie cięcia budżetu zostały uzgodnione na szczycie. No i ich konsekwencją są cięcia w poszczególnych elementach budżetu, w tym w stosunku do propozycji wyjściowej Komisji Europejskiej. Natomiast myślę, że to, z czym warto porównywać to, co Polska uzyskała na szczycie, to jest to, ile ma do tej pory i to, co będziemy mieć w przyszłym okresie programowania, o ile te kwoty zostaną uzgodnione pomiędzy Parlamentem Europejskim a Radą, to będzie więcej niż mamy teraz. Będzie to mniej niż mielibyśmy, gdyby budżet Unii Europejskiej był wyższy od tego, jaki został uzgodniony. Czy takie rozwiązanie jest lepsze niż prowizorium, prawda? Bo jak gdyby drugą opcją alternatywną było nieosiągnięcie kompromisu na szczycie, no i gdyby on nie został osiągnięty jeszcze w najbliższych miesiącach, no to zaczęlibyśmy funkcjonować w trybie prowizorium budżetowego. No Polska była, że tak powiem, niechętna, czy Stanowisko rządu w tym zakresie było negatywne z tego względu, że prowizorium powoduje ogromne trudności w zaciąganiu wieloletnich zobowiązań. A Polska, będąc no, jednym z podstawowych beneficjentów funduszy unijnych i chcąc realizować z tych środków duże czy małe, ale wieloletnie projekty inwestycyjne, padłaby ofiarą tego rozwiązania. Byłoby to znacznie trudniejsze, bo co by to oznaczało w praktyce? To by oznaczało, że albo nie można realizować wieloletnich projektów inwestycyjnych, albo realizuje się je, biorąc jak gdyby ryzyko na budżet państwa, prawda? Podpisując umowy, które nie mają pokrycia w zobowiązaniach, bo nie byłoby zobowiązań wieloletnich, więc to byłaby tego typu sytuacja. I w związku z tym wydaje mnie się w każdym razie, ale to akurat, prawda, w każdym razie rząd stał na stanowisku, że kompromis w pewnych granicach oczywiście, ale kompromis jest dla nas rzeczą ważną, ponieważ wieloletni budżet Unii Europejskiej daje nam znacznie większe możliwości prawidłowego i zgodnego z interesami Polski wykorzystania tych środków. I myślę, że to naprawdę warto pamiętać o tym elemencie, że chodzi nie tylko o kwoty, choć oczywiście te kwoty są dla nas niezmiernie ważne, ale chodzi też o to, żeby móc je wykorzystywać w sposób zgodny z naszymi interesami, a to w dużym stopniu oznacza inwestycje, których nie da się zrealizować w ciągu jednego roku budżetowego. Także no, to bym chciała podkreślić, bo myślę, że to jest rzeczywiście ważne i trudno abstrahować od tego elementu w tej ocenie poziomu sukcesu, jaki został odniesiony na szczycie. Dziękuję bardzo.